Wszyscy lubimy jogurt na śniadanie i musli z jogurtem na przykład, ale czy zdajemy sobie sprawę, że jogurt z pasteryzowanego mleka, taki jaki kupujemy w sklepie, nie jest tak pełnowartościowy dla nas, jak na przykład jogurt z niepasteryzowanego mleka, który możemy sobie sami zrobić i nie jest to naprawdę trudne. Domowy jogurt to naprawdę pięć minut roboty. Wystarczy podgrzać niepasteryzowane mleko kupione gdzieś od zaprzyjaźnionej mućki, jak ja to mówię, do dobrze podgrzać, ale nie zagotować. I później to mleko po prostu należy zamieszać z kilkoma łyżkami. Ja tu mam już swój jogurt domowy, ale jako starter można użyć jogurtu ekologicznego albo bałkańskiego. Dobrych kilka łyżek takiego jogurtu do dobrze podgrzanego mleka i zamieszać. Tak przygotowane mleko, takie ostudzone do sześćdziesięciu stopni z dodanymi łyżkami prawdziwego jogurtu, odstawiamy w ciepłe miejsce, najlepiej na całą noc. Rano jogurt powinien być już gotowy. Następnego dnia jogurt już jest gotowy. Zawiera dużo lepiej przyswajalny wapń, bo jest z niepasteryzowanego mleka. Zaraz pokażę Wam różnicę między moim jogurtem domowym a jogurtami kupionymi w sklepie. Ten jogurt na pierwszy rzut oka, jak widzicie, jest wyraźnie jakby zważony. Myślę, że przyczyną tego jest mleko odtłuszczone w proszku. Tutaj mamy jogurt, który wyraźnie w zasadzie jest w kawałkach i się wyraźnie daje kroić. Zawiera on śmietankę pasteryzowaną i pełnotłuste, ale mleko również w proszku oraz żywe kultury bakterii. Jest troszkę lepszy. Ten z kolei, nie wiedzieć czemu, leje się jak śmietana. Niekoniecznie powiedziałabym, że przypomina tak naprawdę jogurt. A zobaczcie teraz wyraźną różnicę, jak wygląda jogurt domowy. Z niepasteryzowanego mleka, prawdziwą zawiera śmietanę niesproszkowaną. Mając taki kwaskowy, gęsty domowy jogurt, wystarczy sobie zrobić dobre domowe musli. Będę skakać do starości i mieć twarde kości. I co?